Zadanie numer trzy. Jeżeli cosinus beta równa się minus jedna trzecia i beta należy do takiego przedziału, to wartość wyrażenia sinus beta minus jedna trzecia pi jest równa. No i tak, tu widzisz rzeczy, które masz w tablicach. I tak, mamy, <clears throat> mamy do obliczenia coś takiego, czyli mamy na to wzór. Yy, I tu są pomoce odnośnie wartości, ale co musisz wiedzieć poza tablic maturalnych? Przede wszystkim musisz wiedzieć, która to jest ćwiartka, no nie? Bo tak, mamy coś takiego. To jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Tu nas interesuje sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus, sinus, cosinus. I tak, pierwsza ćwiartka to jest ile? To jest od zera do pi drugich, no nie? Druga ćwiartka to jest od pi drugich do pi. Trzecia ćwiartka to jest od pi do trzy drugich pi. Czwarta ćwiartka to jest od trzech drugich pi do dwa pi. I tak. I teraz dobrze wiesz, że w każdej tej ćwiartce nasze funkcje mają różne znaki. I tak. Tutaj obydwie są dodatnie. W drugiej tylko sinus. W trzeciej obydwie wartości są ujemne. W czwartej tu mamy minus, a tu mamy plus. Po co na to tyle czasu poświęcam? Bo tak, spójrz, co my mamy tu. Sinus alfa, cosinus beta, sin, cosinus alfa, sinus beta. U nas alfa to jest równo beta, alfa to u nas jest beta, a beta to jest pi trzecich, pi trzecich, czyli sześćdziesiąt stopni, więc interesują Cię te dwie dokładnie wartości. Dlaczego te dwie? Bo dla sinusa i dla kosinusa. I musimy poznać wartość sinus beta. Jak to zrobimy? No mamy podany cosinus beta, więc z jedynki trygonometrycznej wyliczymy cosinus beta, ok? No, mam nadzieję, że teraz dla Ciebie to jest jaśniejsze, dlaczego poświęciłam na to czas, żebyś wiedziała lub wiedział, jakie narzędzia musisz użyć. No to lecimy. Mamy tak, sinus beta kwadrat plus cosinus kwadrat beta równa się jeden. Sinus kwadrat beta plus minus jedna trzecia do kwadratu równa się jeden. Sinus kwadrat beta plus jedna dziewiąta równa się jeden. Sinus kwadrat beta równa się jeden minus jedna dziewiąta. Sinus kwadrat beta równa się osiem dziewiątych. Pierwiastkujemy, czyli sinus beta równa się pierwiastek z osiem dziewiątych.
Czyli mamy tak, sinus oj, osiem dziewiątych lub sinus beta równa się minus pierwiastek osiem dziewiątych. Więc mamy tak, sinus beta równa się dwa pierwiastki z dwóch przez trzy lub sinus beta równa się minus, to jest osiem na górze, eee, dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. I tak, pamiętasz, dlaczego na początku mówiłam o, mm, o tym? Bo mamy taki przedział, tak? Więc to odpada i sinus beta wynosi tyle. No i co musimy zrobić? No teraz musimy tylko tutaj to wyliczyć, więc mamy tak, sinus beta minus pi trzecich to się równa sinus beta razy cosinus pi trzecich minus cosinus beta razy sinus pi trzecich. No i musimy tak podstawić, to się równa, to się równa minus dwa pierwiastek z dwóch przez trzy razy cosinus pi trzecich, czyli jedna druga, minus cosinus beta, czyli minus jedna trzecia, razy sinus pi trzecich, czyli pierwiastek trzy przez dwa, to się równa minus dwa pierwiastki przez sześć plus pierwiastek z trzy przez sześć. To się równa, to się równa minus dwa pierwiastek z dwóch plus pierwiastek z trzy przez sześć. Czyli odpowiedzią poprawną będzie odpowiedź A. I tyle w tym zadaniu. Jak masz jakiekolwiek pytania, to daj znać. I jak no, chcesz cokolwiek mi powiedzieć, to też napisz do mnie. <laughs> No to do następnego.